Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku trochę nietypowo, bo będzie to skrót meczu turniejowego na rangach skrzyżowanych kałach. No szczerze mówiąc nie wiedziałem, co mogę gdzieś na dzisiaj nagrać, temu zrobiłem sobie skrót meczu, także zapraszam do oglądania.
Mhm. Flashuję ci za plecy.
Ale urwał.
I pięknie, ale flash.
Dżungla przeskoczy. Kurwa, jestem hita. W dżungli. Masz pak.
Patera.
Nice, smakuję.
Teraz będzie wcelowany.
My 5-0 już wygrywamy.
Nie wiem, czy jest wcelowany, czy nie. Ała.
Orzeł, podeszłeś mi. <laughs> Sorry.
Bum, wróg żółty leży.
Ej, pod schodami.
B wydaje się być czyste. Nie, Skar. No nie.
C to jest.
O kurde. Oj, dostał.
A co?
On malowa. Leży. Nice.
Lekturę ten CT. Moja WP.
Co?
Take bomb, guys.
No.
Znowu sobie tego mida zabiję.
Flashuję ci za plecy.
Kurde, jaka prosta gra.
Pod konektem FIFA help.
Ja już z tego uciekłem.
Bo dzisiaj.
Zakręt.
Leży.
O nie, ja zginę. Dobra.
Gdzie?
Kuchnia.
Ale behop.
No patrz, i ten szoker śmieszny, no. Blisko środek.
Nie, jak ja go nie trafiłem, ale przypał.
Masz gruby downa totalnie.
A flash.
C to jest. Ej, na blisko tu.
Co? Co to jest?
Drewnem.
No właśnie.
A na blisko to nie wiem gdzie.
I C to chyba.
No co to zabiłem?
No to musi gdzieś tu być, kurwę.
Ajajaj, dżungla. Ale taki behop mi jeszcze siadł.
Dostał, no. Kurwa CT, no piknijcie w pałacy wreszcie.
Nie. CT i dżungla.
FIFA tu stoi, kurz.
Stoicie tam jak takie gówno.
Ty też jesteś tu.
C to.
CT.
Nasz.
A, przy
Albo nie przyszło.
Nie spalili.
Dżungla. Do lewej.
Daj flesza głęboko.
Kurde, a jak ja go nie trafiłem?
Ej, ty masz Ej.
To nasz mi się pakuje.
Ol, mu zakurwiłem.
Zostawcie tego z dżungli mi.
Ej!
Loa ma, dostał sabupy. No ja pierdzielę, nie, wypierdalaj.
Do prawej.
No nie, no nie mów, że nie trafiłem tego. Gdzie? Jest mój, zostaw mi to.
<laughs> Zabiłby mnie.
Nie, no nie trafiłem. Patrz, kucnął mi akurat, nie?
Ej, dawajcie. Co, PM jakieś. Takie najtańsze, żeby kupić jak najwięcej. I granat, granat, uwaga! Rzucam! <laughs>
O, co?
Czekaj, granat.
Ja 0 dolarów XD.
Ja 50.
Jeden smoka. Flash.
Nice. Dobra, 3-6.
Gruby, zostaw mi go, proszę. Ale masz małego, gruby, nie?
Hi, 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 ha.
Nice.
Hi, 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 ha.
Tata się tak z ciebie śmieje.
Opę nawet nie widziałem go, więc pamiętam. Znaczy widziałem go, a tak full auto z dupy. Gdybyś szybciej biegał,
Zajebisty film będzie na YouTube.
może Dondel do
Zrobię sobie moją akcję.
Jeszcze?
C.
No, to będzie B czy...
No.
A, jednak. O, jest wpadłem do Andera, tak. Tu, tak. Skok CT.
Kurde, chciałem koskę dać.
Może co ona chce ode mnie? Ja teraz nie dzwonić do mnie.
Kosa.
Miki, to byś mógł nagrać pany kopa, jak robię.
To się kameruje. Dobra. Może jeszcze jakaś akcja ze skauta siądzie.
A ja chyba Digla zagram, no. Zagram Digla.
Ja ruszę rampę z 90. Ale po co palicie to, no kur... Pałace.
Hejdzik. Naszemu w nogi.
No kurw.
Oj.
Gdzie?
Pałace wziąć.
Ty pałacek?
Ja pierdolę.
Ty, mam biało.
Ale my ich nękamy, nie?
Oho.
No nie mam ranga planu niestety.
Ja ranga.
A ja wam dziękuję za obejrzenie tego filmu. Możecie zostawić lajka i subskrypcję. I widzimy się w kolejnym odcinku. Siema.